Wszystkim, mam na imię Łukasz, jestem właścicielem firmy ZUZCAR, małego warsztatu samochodowego. Małego, tak, dwustanowiskowego. To jest moje marzenie, które udało się zrealizować. Udało się postawić garaż, no co prawda blaszany, wiadomo, no, wszyscy wiemy jak jest, raz pieniądze są, raz ich nie ma. Zakładając firmę w dwa tysiące piętnastym roku, nie miałem pojęcia w ogóle o działalności gospodarczej, o, o niczym. Po prostu to, co wyczytałem przez Google, to tyle wiedziałem, czyli praktycznie prawie nic. Miałem na koncie dwieście pięćdziesiąt sześć złotych i robiłem samochody przed garażem murowanym na trawniku. Więc naprawdę było ciekawie. To jest lekcja życiowa, która naprawdę dała mi dużo doświadczenia. Często rzucam się na głęboką wodę, co nie jest zawsze dobre, aczkolwiek no, dało mi to kopa na rozpęd. Dobrze, do czego zmierzam? Od dwa tysiące piętnastego roku naprawiam samochody na własnej działalności gospodarczej. Od dwa tysiące szesnastego roku nagrywam filmy, wszystkie naprawy, jakie robię, wysyłam klientom i każdy, dosłownie każdy mówi mi: Łukasz, załóż kanał, wrzuć to na YouTube'a, może komuś się coś przyda. Eee, działaj, coś, coś rób w tym kierunku, bo to jest fajne. I właśnie chciałem powiedzieć, że u mnie nie ma takiej pracy jak w stacji szybkiej obsługi e, pojazdów, to znaczy nie zbieram samochodów typu wymiana oleju, filtrów, wjazd, wyjazd, klocki tarcze, wjazd, wyjazd. No nie. Ja nie lubię pracy jak przy taśmie, lubię wyzwania, lubię pracę, które mnie interesują, to znaczy remont silników, naprawę skrzyń e, manualnych, jak i automatycznych, aczkolwiek nie za wszystkie się biorę, bo tutaj naprawdę trzeba mieć sporą wiedzę i doświadczenie. E, no na przykład to. Tutaj mam maluszka, motor, e, cały, cały silniczek, cała blacharka była robiona. E, tutaj. E, no, remonty silników uwielbiam po prostu. Można trafić dwa takie same silniki, ale w każdym może być coś innego. Tutaj musimy dobrać jakieś tłoki nadwymiarowe, tu musimy e, przeszlifować, tu musimy dotrzeć. No to jest, to są fajne rzeczy, które naprawdę mnie jarają. E, I wiadomo, człowiek uczy się e, codziennie czegoś nowego. Tak, codziennie. Chciałem nagrać jakiś wstęp. E, postaram się wrzucić kilka właśnie filmów, zobaczyć jak to idzie, czy wam to się w ogóle podoba, czy to jest sens. Bo wiem, że krytyków jest od cholery, więc yy, proszę o wyrozumiałość, bo nie znam się w ogóle na tym, na obróbce filmów tym bardziej. Yy, mówię, ja wolę jednak naprawiać samochody, aczkolwiek fajnie jest pokazać, co się robi, jak wygląda yy, naprawa od strony właśnie mechanicznej, jak napra- wygląda naprawa układu na przykład elektrycznego w jakimś samochodzie. Akurat dzisiaj miałem klienta z kijanką, w którym cały czas chodziły wycieraczki. Niby prosta naprawa, aczkolwiek nie każdy wie, jak do tego podejść, a takie naprawy można wykonać przed blokiem, przed domem. Chwilę, moment, mając na przykład multimetr, tak, czy, czy, czy nawet żarówkę, żeby sprawdzić obwód. No ale dobra, z takimi rzeczami to już później. Trzymajcie się.